Nie sądziłem, że taki produkt może mi sprawić tyle radości i satysfakcji, ale przede wszystkim ułatwić nocne życie. Cześć, witajcie na kanale techwish kropka p l. Dzisiaj chciałem zademonstrować Wam lampkę, która skradła moje serce, a przede wszystkim ułatwiła mi nocne przechadzki do lodówki. Mi Motion Activated Night Light dwa. Zapraszam. Zobaczmy, co jest w środku. Tutaj zbyt dużej filozofii nie ma. Mamy instrukcję obsługi, karta gwarancyjna i lampka sama w sobie. Jest to idealne rozwiązanie dla osób, które tak jak ja lubią podjadać w nocy i chcą bezpiecznie przejść trasę do lodówki, nie zapalając przy tym światła w całym domu. Mamy tutaj czujkę, która nam się aktywuje i obojętnie, czy nasza lampka stoi sobie po prostu przy łóżku na tej bazie, czy jest przyklejona gdzieś do ściany, możemy ją wziąć ze sobą, ponieważ ta baza działa na magnes. W taki sposób. Możemy ją dzięki temu dowolnie obracać, także jeżeli jest przyczepiona gdzieś do ściany, to możemy ją sobie obrócić i nakierować w to miejsce, gdzie chcemy. Możemy ją, tak jak mówiłem, wziąć ze sobą i przejść całą trasę bezpiecznie, oświetlając sobie drogę, a kiedy wrócimy, odkładamy ją w miejsce i dalej jest gotowa do odświetlania naszej drogi. Jest to lampka zasilana na baterię. Musimy sobie tutaj ją odkręcić i mamy koszyczek na baterię. Możemy użyć akumulatorków albo baterii, które są biodegradowalne, tak jak na przykład te, które mam tutaj. Po włożeniu baterii lampka nam się zaświeca. Widzimy, jak, z jaką mocą świeci. Możemy teraz ją sobie ustawić w dwa tryby. Ciemniejszy i jaśniejszy. Jaśniejszy z mocą dwudziestu pięciu lumenów, ciemniejszy z mocą trzech lumenów. W moim przypadku trzy lumeny sprawdzają się idealnie. Wszystko widzę, nie muszę razić innych domowników. Jak już mamy baterię w środku, zakręcamy i ustawiamy sobie lampkę w dogodnym miejscu. Może to być przy łóżku, może to być przy przewijaku, albo na przykład w łazience. Kolejnym ciekawym zastosowaniem do, dla tej lampki może być na przykład szafa. Możemy ją zamontować w miejscu, gdzie nie mamy oświetlenia i dzięki temu po otworzeniu szafy czujka wykryje nasz ruch i zobaczy, że coś z tej szafy chcemy wyciągnąć. Lampka poza czujnikiem ruchu jest wyposażona oczywiście w czujnik zmierzchu, dzięki czemu nie zaświeci on nam się w dzień, tylko wtedy, kiedy jest ciemno. Jeśli przez piętnaście sekund czujnik nie wykryje żadnego ruchu, lampka po prostu się wyłączy. Napiszcie proszę w komentarzach, gdzie Wy zastosowalibyście taką lampkę oraz czy tak jak ja lubicie podjadać w nocy. Pamiętajcie o tym, że ten produkt, jak i wszystkie inne, które recenzujemy na tym kanale, możecie kupić w sklepach TechWish oraz na techwish kropka p l. Ja zachęcam Was jak zwykle do subskrypcji naszego kanału, żebyście nie przegapili kolejnych nowości, które dla Was szykujemy. I to by było na tyle. Dzięki i do następnego. Cześć! Nocne wędrówki do lodówki. O, jak się nawet zrymowało. Nocne wędrówki do lodówki. Yo, yo, yo.